Cześć kochani, witam Was cieplutko u mnie na kanale i dziś mam dla Was kolejny film. Dziś zapraszam Was na projekt denko Pustaki z lutego. I zaczniemy może od odżywki do włosów z Nivea, do włosów suchych, cienkich, zniszczonych. Jak wiecie, to jest mój ulubiony produkt, jeśli chodzi o odżywki do włosów. Bardzo fajna konsystencja, dość gęsta, fajnie otulająca, przepięknie pachnie takim, wiecie, kremem Nivea. Bardzo lubię te odżywki i od czasu do czasu lubię do nich wracać. Tu mam płyn z Bielendy, płyn z Bielendy, płyn micelarny Vege Detox pięćset mililitrów i myślałam, że to będzie fajny produkt, do którego, wiecie, od czasu do czasu powrócę. Niestety po trzech dniach użytkowania strasznie zaczęło mnie piec oczy, były podrażnione, nie mogłam robić demakijażu tym produktem, więc musiałam sobie po prostu znieść coś innego, żeby robić demakijaż oczu. Ale na twarzy powiem Wam, że też szału nie było, skóra była zaczerwieniona po demakijażu, delikatnie podrażniona, więc długo mi zajęło zużycie tego opakowania, ale niestety to nie jest produkt, który mogę Wam polecić. Ale ten produkt z Fuzwul, czyli dezodorant do stóp, taki typowo odświeżający, jak najbardziej jest na plus, produkt z Rossmanna. Tu się zmieniła szata graficzna, ale formuła została ta sama. Bardzo przyjemnie pachnie, odświeża stopy, także czego chcieć więcej. No i muszę sobie kupić kolejne opakowanie. Tu mam niestety kolejny niewypał. Z Douglasa kupiłam sobie jakiś czas temu odżywki i szampony. Natomiast muszę Wam powiedzieć, że to siedemdziesiąt pięć mililitrów zużyłam bardzo szybko. Koszt szesnaście dziewięćdziesiąt. To miała być taka intensywna odbudowa z migdałem i masłem shea do włosów właśnie suchych. Natomiast to niestety nie robiło nic. Zużyłam to na trzy czy cztery aplikacje i powiem Wam, że po tej odżywce nie było różnicy, czy nałożyłam, czy nie nałożyłam na włosy. Włosy były takie same, także dla mnie niestety to były wywalone pieniądze w błoto. Z Fork Long Lashes mam tutaj serum do rzęs, kolejne zużyte opakowanie. Powiem Wam, że takie trzy mililitry wystarcza mi na sześć miesięcy użytkowania codziennego. Dla mnie produkt świetny, bardzo dobrze się sprawdza, mam zdecydowanie dłuższe rzęsy i w końcu je widać i mogę spokojnie je malować tuszem. Natomiast wiem, że to jest produkt, który nie zawsze u każdego dobrze się sprawdza, natomiast mi krzywdy nie robi, więc go używam. No i ze swojej strony jak najbardziej mogę go polecić. Feel Free, czyli marka naturalna, nie testująca na zwierzątkach, do kupienia w Hebe, płyn micelarny, który podbija moje serducho od dłuższego czasu. Bardzo fajny płyn, wszystko zmywa i z oczu, i z twarzy, nie ma za-, żadnego zaczerwienienia czy przesuszenia skóry. On ma w swoim składzie aloes, wyciąg z jabłka, z limonki i ekstrakt z szałwi. Bardzo fajny produkt. No i oczywiście kolejne opakowanie mam.
I z przyjemnością będę zużywać. Tak samo jak esencję z Biotanic. Dla mnie esencja rewelacyjna. To jest moje chyba trzecie czy czwarte opakowanie. trzydzieści mililitrów, produkt z pompką typu airless. Bardzo ładnie wszystko, wiecie, się zużywa. Kremowa konsystencja o przepięknym zapachu. Bardzo ładnie się wchłania, świetnie nawilża skórę. Nie klei się ta esencja na twarzy, bardzo ją lubię. Mam kolejne oczywiście opakowanie już na wykończeniu i muszę sobie kupić kolejne opakowania, natomiast chwilowo w Rossmannie ich nie widziałam, bo zamawiałam internetowo produkty, ale był ich brak, więc muszę cierpliwie poczekać. Tak samo jak płatki z Auchan. W tej chwili no niestety nie wybieram się w tamte rejony, siedzę cierpliwie w domu, ale te płatki ja uwielbiam i jak tylko skończy się to apogeum, które jest w tej chwili, to kurde, chyba pojadę z dziesięć opakowań sobie kupię na zapas, no bo w tej chwili Auchan niestety jest mi bardzo nie po drodze. No ale cóż, tak bywa. Maseczka z Kalosa keratynowa. To jest, powiem Wam, kochani, mistrzostwo. To jak to pachnie. Długo się zastanawiałam, czym mi pachnie ta maska i już wiem. Przypomina mi zapach Dolce Gabbana Light Blue. Taki właśnie zapach jest zamknięty w tej maseczce. Maska bardzo gęsta, o treściwej, takiej gęstej konsystencji. To dwieście siedemdziesiąt pięć mililitrów było bardzo, bardzo wydajne. Na pewno wrócę do tego produktu, bo widziałam rezultaty na moich farbowanych włosach. Mam jeszcze jedno opakowanie takiej małej maski, ale do włosów farbowanych, więc zobaczymy, czy też przypadnie mi do gustu, ale to, kochani, jest po prostu rewelacja. Z Bielendy mam tutaj zużyty olejek do demakijażu Camellia Oil. Powiem Wam, że całkiem fajny olejek, bardzo ładnie się emulgował z wodą, zmywał wszystko z twarzy. Natomiast ostatnio nie mogłam zakupić żadnego olejku z Bielendy. Nic nie było u mnie właśnie na półkach stacjonarnie, więc kupiłam sobie inny olejek do demakijażu i jestem już w nim zakochana i od Bielendy odchodzę i będę się trzymać tamtego. Ale go pewnie w zakupach albo widzieliście, albo będziecie widzieć, bo nie wiem, który filmik po prostu pierwszy wrzucę. Krem do stóp numer trzydzieści sześć. Bardzo fajny krem. Fajna, treściwa konsystencja, natomiast wchłania się bardzo szybko. Nie zostaje taka tłusta, lepka warstwa na stopach. I powiem Wam, że ten krem pachnie mi taką anginką. To jest taki kwiatek, który wiecie, można hodować w doniczce. I on ma taki troszkę cytrusowy zapach. sto mililitrów, fajna konsystencja. Jedyne, co mnie denerwowało, to opakowanie. Zaczęło pod koniec tutaj z niego schodzić te nadruki, farba, więc no nie bardzo mi się to podobało, bo często gęsto miałam właśnie na dłoniach i później na stopy. Ale sam krem jest po prostu świetny. Mogę go Wam polecić. Natomiast tutaj mam niewypał kosmetyczny, jakich mało. To jest krem z Garniera, sto mililitrów. To miała być taka intensywna regeneracja suchych, suchych dłoni. Natomiast powiem Wam, że ja ten krem używałam od kwietnia zeszłego roku i myślałam, że go nie zużyję nigdy. Nie lubię takiej konsystencji, nie lubię takiej formy kremu. Miałam wrażenie, że coś oblepia moje dłonie i zostaje. Taka typowo silikonowa warstwa.
Strasznie mi się to nie podobało, ja nie lubię czegoś takiego, ja nie lubię w ogóle czuć kremu na dłoniach. Ja jestem taką osobą, że owszem, smaruję krem na dłonie, natomiast ja nie lubię, jak mi zostaje taka warstwa. I dlatego ja ten krem tak długo używałam. Zapach też był nieszczególny, także postawiłam sobie to przy łóżku właśnie, żeby co wieczór smarować dłonie, ale jak miałam do wyboru jakiś inny krem, to zawsze wybierałam inny. Udało mi się, skończyłam to opakowanie, ale nie polecam Wam niestety tego kremu. Za to tu mam fajną rzecz, Peeling Rituals. To jakiś czas temu kupiłam właśnie w takim boksiku, tam było chyba cztery czy pięć produktów z Ritualsa, no bo chciałam zobaczyć, wiecie, wszyscy pieją nad tymi produktami, to ja też zobaczę, jak się sprawdzają. No i powiem Wam, że ten peeling był całkiem przyjemny. To był taki typowo peeling myjący, więc nie taki hardkorowy zdzierak, ale zapach miał przepiękny, bardzo fajnie się to pieniło. Otulało właśnie tym zapachem skórę. Tu było siedemdziesiąt mililitrów, więc wiecie, no dość szybko się zużyło, ale produkt był całkiem, całkiem przyjemny, więc kto wie, czy nie kupię sobie pełnowymiarowego opakowania. O, tu mam jeszcze jedno maleństwo z Feel Free, płyn micelarny, to był w takim zestawie, ten zestaw dostałam od mojej córy na gwiazdkę i takie właśnie miniatury były, chociaż nie wszystkie są miniatury, bo mam jeszcze kilka produktów do zużycia. Świetny produkt, polecam. Chusteczki bawełniane z Tami, te do kupienia w Rossmannie i to był ten oryginalny zapach. No i powiem Wam, że chyba jednak wolę tą wersję owocową, ta trochę mi zalatywała ropą naftową. Ja nie wiem, co ja mam z tymi kosmetykami, natomiast niektóre mi po prostu śmierdzą. Same chusteczki są świetne, są bawełniane, są dość grube, dobrze nasączone, ale ten zapach po prostu nie, więc chyba będę kupować tylko te o zapachu owocowym. Tu mam małe opakowanie płatków z BeBeauty. Tak, jestem w Biedronce, to wiadomo, zawsze coś tam sobie, wiecie, na zapas kupię. No i tak patrzę, żebyśmy skończyli na dobrą nutę, więc zaczniemy od kremu Revuel. To jest marka, która jest dostępna też w Hebe. Prawdopodobnie produkują, producentem jest ktoś z Bułgarii, ale nie dam sobie głowy uciąć. I kupiłam jakiś czas temu kilka kremików, myślałam, że to będzie fajna marka, dość tania. No niestety, tutaj miałam krem nocny z koenzymem Q dziesięć i sytuacja się powtórzyła tak jak z poprzednich. Do połowy opakowania zużyłam to na twarz, reszta poszła na stopy. Niestety nie widziałam żadnych rezultatów. Po nałożeniu tego kremu moja skóra za dziesięć minut była sucha, tak jakbym w ogóle nic nie nałożyła na skórę, więc nakładałam kolejną warstwę. No nie, nawilżenie rano też było znikome, więc nie jest to produkt, który mogę Wam polecić. Kolejna rzecz, która była taka bardzo przeciętna i na początku powiem Wam, że ja się z nią bardzo lubiłam. To była taka mgiełka odświeżająco-nawilżająca, dwufazona, dwufazowa z olejkiem Frangipani. To trzeba było, wiecie, wstrząsnąć przed użyciem i nakładać sto pięćdziesiąt mililitrów i powiem Wam, że do pierwszej połowy produkt był dla mnie rewelacyjny, pięknie pachniał, miałam wrażenie, że skóra jest idealnie nawilżona. Natomiast ta druga połowa, bardzo długo stało to u mnie w łazience, sporadycznie po prostu to nakładałam czy na ręce, czy na nogi. Męczyłam się z tym produktem, miałam wrażenie, że on jest wszędzie.
Na podłodze, na umywalce, ani na moim ciele. Nawilżenie też później rano było żadne, więc no zużyłam, ale nie jest to produkt, do którego powrócę. No i w sumie zostały mi trzy rzeczy, które będą pozytywne, więc się cieszę. Baza pod cienie z Essence. Już mam kolejne opakowanie. Skusiłam się na jakąś inną bazę, użyłam jej chyba ze trzy razy i jest tragedia, więc wyląduje pewnie w bublach. Natomiast ta z Essence jest bardzo fajna. Jedyny mankament, że ta szpatułka nie dosięga do samego końca, a jak wiecie, bazę używa się bardzo, bardzo długo, więc też już nie chciałam tych stoperów wyciągać i grzebać tam po prostu pędzelkami. Mam kolejne opakowanie, bardzo ładnie się cienie utrzymują na tej bazie. Ja ją codziennie po prostu stosuję i używam, także tą jak najbardziej mogę Wam polecić. I mamy jeszcze żel pod prysznic Yves Rocher o zapachu bzu. Dla mnie zapach przepiękny, takiego właśnie świeżego, kwitnącego bzu w maju. dwieście mililitrów, produkt jak dla mnie jest wydajny, ale ja przypominam, że ja wszystkie żele pod prysznic używam na gąbce, lufie i tym podobnych rzeczach. Nie wylewam żeli na łapkę, bo wiadomo, wtedy część produktu się marnuje. Konsystencja jest dość fajna, przezroczysta, dość gęsta i przepięknie pachnie właśnie tym bzem, także ten żel pod prysznic ja uwielbiam. I został mi jeszcze szampon do mycia włosów z Yves Rocher. Zmieniło się opakowanie, formuła została ta sama, to jest ten odbudowujący z olejkiem jojoba. Bardzo fajny szampon, dobrze się sprawdza na moich włosach, przepięknie pachnie, nie trzeba dużo wylewać tego szamponu na włosy, a żeby je umyć. Jest dość wydajny, to jest chyba trzysta mililitrów. Tak, uwielbiam. No i za jakiś czas pewnie znów trzeba będzie uzupełnić swoje zapasy, bo praktycznie wszystko już zużyłam z Yves Rocher, to co miałam zakupione właśnie do włosów i do ciała. Kochani, to by było tyle, jeśli chodzi o pierwszą część projektu Denko. Jak zwykle czekam na Wasze komentarze pod filmem. Dajcie znać, co tam u Was, jak, jak zdrówko, jak żyjecie, co słychać. Pozdrawiam Was dzisiaj, kochani, wszystkich cieplutko i zobaczymy się w kolejnym filmie. Pa, pa.